Cześć! Witam serdecznie na drugich zajęciach z pantomimy. Przygotuj lustro, weź butelkę wody, ubierz się wygodnie, bo dzisiaj ćwiczymy dalej i dziś skupimy się na napięciach i rozluźnieniach w pantomimie.
Rozluźnienia i napięcia są podstawą pantomimy. Wszystko tak naprawdę opiera się na rozluźnieniach i napięciach. Także przy każdym ćwiczeniu też pamiętajmy o tym, żeby napinać mięśnie i rozluźniać i połączyć to z oddechem. I teraz mam sznurek przyczepiony do prawego biodra i puszczam. Do lewego puszczam, do prawego puszczam, do lewego. Świetnie. I teraz możemy sobie poeksperymentować. Do przodu puszczam, na bok puszczam, do lewej puszczam i do tyłu puszczam. Świetnie. Nasze biodra już są troszeczkę rozgrzane, ale jeszcze potrzebują więcej ćwiczeń. Dlatego teraz staramy się robić wielkie okręgi biodrami. Już nie staramy się myśleć o izolacjach, natomiast staramy się myśleć o tym, żeby biodra się rozluźniły i przy okazji rozciągnęły. I w drugą stronę. Świetnie. Teraz wykorzystamy sobie to, że nasze biodra są już rozluźnione i zrobimy kolejne ćwiczenie na biodra. Stajemy w naszej neutralnej pozycji, czyli lekko ugięte kolana, wyprostowany kręgosłup, podwinięta miednica. Barki opadają. I teraz staramy się ruchem staccato, czyli takim uderzeniowym, tak jak w muzyce, poruszać biodra do przodu, do prawej, do lewej i do tyłu, czyli cztery strony świata. Czyli uderzam biodrami i miednicą w przód, chowam do pozycji neutralnej, w bok, pozycja neutralna, tył, pozycja neutralna, bok, pozycja neutralna. I tak kilka razy, raz w prawą, raz w lewą stronę.
Świetnie. I teraz w drugą stronę. Pamiętajcie o oddechu. W pantomimie jest bardzo ważne, żebyśmy każde ćwiczenie łączyli z oddechem. Żeby się po pierwsze nie zmęczyć, a rozćwiczyć mięśnie, a po drugie, żeby się nie zapowietrzyć. Mnóstwo jest takich ruchów, tak jak ten przed chwilą staccato, które są dość wymagające i są takimi, można powiedzieć, pompkami dla ciała. Dlatego musimy pamiętać o oddechu. Oddech jest najważniejszy. Możemy mieć lekko uchylone usta i oddychać sobie swobodnie nosem i ustami. Świetnie. A teraz, moi drodzy, przechodzimy dalej. Będziemy rozgrzewać mięśnie tułowia, bo tutaj już od bioder do stóp jesteśmy rozgrzani. Teraz zajmiemy się tą częścią, czyli górą naszego ciała i będziemy dalej wykonywać ćwiczenia z plastyki ciała. Stańcie w pozycji początkowej i teraz staramy się naszą klatką piersiową uderzyć, tak jak przed chwilą y, uderzaliśmy biodrami, do przodu ruchem staccato. Pamiętajcie o oddechu i wyprostowanym kręgosłupie. Czyli tylko i wyłącznie do przodu i wracamy. Hop, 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 hop. Świetnie. A teraz do tyłu, czyli zaokrąglamy nasze łopatki i staramy się plecami, naszym kręgosłupem uderzyć w tył. I teraz analogicznie do boków. Tutaj mamy w tym ćwiczeniu zazwyczaj tendencję do tego, żeby biodra, żeby nie biodra, tylko nasze barki się poruszały. Dlatego staramy się uniknąć tego i jak będziemy poruszać w prawo i w lewo, to pamiętamy o tym, że barki są obciągnięte na dół, spadają sobie razem z rękoma bardzo luźno, opadają i nie podwyższają się przy każdym uderzeniu w prawo i w lewo.
Ich ruch jest tylko i wyłącznie echem naszego ruchu, który wychodzi z naszej klatki piersiowej. Świetnie. A teraz staramy się obrysować naszą klatką piersiową okrąg w powietrzu. Poziomy okrąg. Czyli do przodu mocno wysuwamy, do boków mocno klatkę piersiową, do tyłu zaokrąglamy plecy, do boku wysuwamy i tak kilka razy. I w drugą stronę. Świetnie. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do plastyki rąk. Czyli nasze przedramiona i nasze ramiona jeszcze nie były przez nas ćwiczone. Więc teraz staramy się zrobić taki ruch, tak jakbyśmy chcieli strzepnąć wszystkie nasze dolegliwości, nasz ból, naszą złą energię. I teraz całym ciałem poruszamy. Tak trochę jakbyśmy byli galaretą. Całe ciało rozluźnione. Teraz, moi drodzy, zajmiemy się naszymi ramionami, przedramionami oraz naszymi dłońmi. Mocno wysuwamy do boków, tak jakbyśmy chcieli przesunąć coś końcówkami palców z obu stron. Rozciągamy nasze ręce i rozluźniamy. I jeszcze raz. Teraz dłonie odstawiamy w drugą stronę, grzbietami do kamery albo widowni. I znowu rozciągamy jak najbardziej nasze ręce wraz z dłońmi, palcami i rozluźniamy. Świetnie. A teraz, moi drodzy, pokażę Wam, w jaki sposób możemy zrobić iluzję latania. Za chwileczkę zamienimy się w ptaki.
Zaczniemy sobie ćwiczenie od tego, że podnosimy nasze barki. Czyli tak jakby ktoś nas wyciągał do góry za sznureczki, które są przyczepione do prawego i lewego barku. I opuszczamy swobodnie, rozluźniamy. I jeszcze raz. Coś nas wyciąga za barki, rozluźniamy. I teraz coś nas wyciąga za czubki palców do ziemi. I rozluźniamy do góry i rozluźniamy i do podłogi i rozluźniamy. Teraz tak jakby ktoś przyczepił nam sznurki do łokci, czyli łokcie idą do góry i rozluźniamy. I jeszcze raz. Podnoszą się do góry łokcie i luz. A teraz tak jakbyśmy mieli przyczepione sznurki do naszych nadgarstków. Czyli znowu wyobrażamy sobie, że jesteśmy marionetkami, które są pociągane za sznurki do góry i nagle ktoś te sznurki upuścił. I jeszcze raz do góry. Ktoś opuścił sznurki. Świetnie. I teraz połączymy sobie każdą sekwencję ruchu. Czyli najpierw ktoś nas wyciąga za barki, później za łokcie, później za nadgarstki i leciutko opadają sobie ręce razem z dłońmi na biodra. I jeszcze raz. Hop, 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 hop. Czyli ta sekwencja ruchu jest podzielona na trzy. Hop, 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 hop. Świetnie. I ostatni raz. I teraz nam jeszcze zostały dłonie. Wyobrażamy sobie, że w tych dłoniach mamy plastelinę. Rulony z plasteliną. I w naszej wyobraźni one są bardzo twarde i zimne. Te rulony z plasteliną staramy się ugnieść w taki sposób, żeby stały się jak najbardziej miękkie i żeby nasze dłonie nie musiały tak dużo pracy wkładać w to, żeby ugniatać tę plastelinę. Czyli na początku musimy ją ocieplić. Musimy ją W taki sposób przenieść od końcówki naszej dłoni aż po palce. Im bardziej ugniatamy tę plastelinę, tym ona staje się delikatniejsza. I nasze dłonie już całkiem delikatnie, bez żadnego wysiłku, tworzą taką falę. Do przodu albo do tyłu, na boki. Świetnie. Mamy już rozgrzane dłonie, mamy rozgrzane barki, przedramiona, ramiona, więc teraz możemy nauczyć się latać. Połączmy sobie już teraz cztery sekwencje ruchu. I wykończeniem naszego ruchu będzie piękny, plastyczny ruch dłoni. Świetnie. A teraz coraz bardziej płynnie staramy się połączyć te cztery ruchy ze sobą. Pamiętajcie, żeby lepsza była iluzja latania, to łokcie muszą też iść troszeczkę wyżej niż nasze barki. Jeśli ten ruch już nam swobodnie wychodzi, to możemy sobie dodać kolejny, czyli unosić się w powietrzu. Możemy to połączyć z naszym krokiem pantomimicznym. To już bardziej skomplikowana wersja, ale możemy sobie uprościć w taki sposób, żeby wchodzić na wysokie półpalce i opadać na całą stopę, bardzo delikatnie i plastycznie. Połączcie to sobie z oddechem i możecie też poszybować w przestrzeni.
To już koniec na dzisiaj. Nauczyliśmy się sekwencji ruchów, które prowadzą do latania. Przy kolejnych odcinkach dowiecie się więcej o pantomimie. Także czekajcie na kolejny odcinek już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia!